Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, któż jak Bóg. Na koszulce można mieć wypisane różne rzeczy, na samochodzie także, na dresie, nawet na tatuażu, a na długopisie umieściliśmy napis Któż jak Bóg. Kiedyś ktoś z naszych gości kupił kilka tych długopisów. Zastanowiło mnie, że taki mały długopis potrafi wzbudzić tyle uwagi. Dlaczego? Dlatego, że to wezwanie to modlitwa, to uwielbienie Pana Boga, to imię świętego Michała Archanioła. To nie tylko tytuł naszego pisma. Mogę pisać i ktoś zauważy słowo Bóg. Jak zauważy, może o nim pomyśli, a może się do niego zwróci. Taki jest cel takich, w cudzysłowiu, gadżetów. W naszym sklepie internetowym można je nabyć i używać, ale najważniejsze, aby Bóg był nie tylko na długopisach, ale tutaj, w naszych sercach. Któż jak Bóg?